Witam, witam. Właśnie tutaj aż mi szok trafiłem. Dostałem, jak zobaczyłem tą Wschodnią 56, mieszkanie 41. Tam macie na filmiku, jak teraz wygląda. Jest ruina. Dziwne, bo jak my jeszcze tam wynajmowaliśmy, był porządek, nie było zniszczonego, a teraz wszystko zniszczone, wyrwane kibel i inne rzeczy. A to jest właśnie branie bez umowy wynajmu. Bo Bartosz z Danielem wzięli te rzeczy, czy nie wiem, chuj wie już ten, się dowiedzieli, nagłośniłem sprawę, to lepiej spierdalać. Bo 600 zł bez nalewał prądy i inne rzeczy to jest 600 zł za drogo, kurwa. I Bartosz z Danielem wycwanili się, pozabierali jakieś rzeczy, a resztę zostawili, żeby była ruina, że niby nie było kiedyś wynajmu. A tu błąd, bo w internecie jest nasze zdjęcia tam, gdzie jeszcze wynajmowaliśmy ogólnie ten pokój. I było schludnie, nie było zniszczonego, a teraz to ruina, to aż popatrzyłem, tam została tylko lodówka i nie wiem, no i chyba kibel, reszta jest zniszczona. Tak się pocofali do nas ogólnie i co? Nagłośniłem sprawę, że oni wynajmują bez umowy, to spierdolili, że niby to nie oni. Taka jest prawda. Się tak pocofali się, kurwa. Bartosz z Danielem. I sami spierdolili tchórze jebana. Taka jest prawda. Zobaczcie sobie jeszcze tam filmik wcześniejszy, jak to wyglądało kiedyś na wschodniej, a teraz ruina. A dwa, my mamy lepsze mieszkanie, swoje, własne, wyremontowane, tak jak widzieliście, są meble. I to nie jest kurwa Melina, jak wy twierdzicie. Melina to jest tam właśnie. Wschodnia 56, mieszkanie 41. Chcieli się nachapać kasy, a tu dupa, bo nakosiłem grubo. Na razie.